Zapraszam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na spektakl Żabusia.
Do moich
Resztę na
I to jest, to była wiesz, to było wszystko bo przez wszystkie próby, one, one, one są sami osobno też i słyszałam, że
Ścieśnijcie się panowie, ścieśnijcie się, dobrze? To jest akurat dla mnie, także jakby mogło to zostać, to byłabym wdzięczna. A tutaj jest wolne? Tak. To może będzie lepiej. Tutaj są dwa wolne miejsca. Zapraszam. Tutaj, proszę. Jakby pan mógł jednak się przysunąć, bo tutaj potrzebujemy komunikacji może. Jeszcze sekundkę, poczekamy. Hej Sylwia! January! Co? Ukradłam ci robotę!
Nie, ale dobrze.
A no to... A, no to...
Bardzo ciężko. Proszę. Za wieszakiem jest jedno miejsce. Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na spektaklu dyplomowym w Szkole Aktorskiej Spot. Przed Państwem Żabusia Gabrieli Zapolskiej. Sztuka, która jest, można powiedzieć, no, nie współczesną sztuką, ale jednak mówię o współczesnych zachowaniach, współczesnych problemach i pewnych też stereotypach. Zresztą Państwo sami zobaczą. Za chwilę nasi młodzi aktorzy zmierzą się z tym tekstem, z tym dramatem. I zawsze to powtarzam i podkreślam, że przygotowanie spektaklu w trybie zaocznym wymaga naprawdę bardzo dużego zaangażowania ze strony studentów, ponieważ my się spotykamy raz na dwa tygodnie na trzy godziny, więc musimy naprawdę dużo pracy i dużo serca włożyć w to, żeby powstał pełnowymiarowy spektakl.
Tak dla porównania, jeżeli nie macie Państwo takiego porównania, to w teatrze pracuje się nad sztuką trzy miesiące codziennie, osiem godzin dziennie prób. Także my mamy ten czas troszeczkę okrojony. A jednak udało nam się stworzyć ten spektakl, na który Państwa teraz zapraszam bardzo serdecznie. Proszę o wyciszenie telefonów komórkowych lub sprawdzenie, czy nie są wyciszone. <laughs> Dobrze, to w takim razie ja już tutaj jeszcze zacznę. Życzę miłego spektaklu.
A, koty dwa, szarobure obydwa. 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 A, koty dwa. A, koty dwa, szarobure obydwa. A, koty dwa. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. A, koty dwa, szarobure obydwa. A, koty dwa. Mm, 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 mm.
Kurier!
Ciszej, bo mi dziecko obudzisz.
Kurier!
Słyszę. Połóż na stoliku. Nie tu. Nie tu, ciemięgo. Ty przecie wiesz, że pani nie lubi, jak się co nie na swoim miejscu znajduje.
Pewnie, że wiem.
Nie tu. Pani nie lubi, jak się gazety po krzesłach przewracają.
O Jezu, jaki to pan kapryśny dzisiaj. Pan wszystkie kaprysy na panią zwala. A wie się przecie, że kto sługom dokuczy, to przecie nie pani. Czysty anioł.
No dobrze, dobrze. Niech będzie, że to ja wszystkiemu winien.
Mamusia zaraz wróci i cukierków na pochodozorowi przyniesie.
A może bym wzięła?
Nie trzeba.
No to nie.
A nastaw samowar. I kup cytryny, bo pani przyjdzie zziemnięta.
Jezu, a czemu to pani w taką niepogodę poszła? Jeszcze się biedactwo przeziębi.
Pani powiedziała, że jej przechadzka na ból głowy pomoże.
A pan mógł był też panią nie puścić i zakazać w taką chlapaninę chodzić.
Ja? Nie puścić? Ja cokolwiek pani zakazać? Co też Franciszka wygaduje?
A nicem głupiego nie powiedziała. Pani to czysty dzieciaczek, a pan powinien się umieć z panią obchodzić.
Niech Franciszka idzie nastawiać samowar.
Ojej, idę.
Czego jeszcze?
Ano, zapomniałam. Szewc przyniósł od podzelowania te buty, co w nich pan do biura chodzi. To trzeba zapłacić.
Jak pani przyjdzie, to pani zapłaci.
A no to dobrze.
Dzień dobry, sąsiedzie.
Ach, pani wybaczy moje ubranie domowe.
No cóż, znowu sąsiedzi. Wszak pan widzi, że ja przychodzę w domowym ubraniu. Zresztą jest tak ciemno, że nie widzę nawet kostiumu pana.
Niechże pani siada.
Chętnie przychodzę dotrzymać panu towarzystwa. Wychodziłam przed chwilą i spotkałam żabusię. Prosiła mnie, ażeby przyjść i zabawić pana. Jakie ona ma poczciwe serduszko, jak ona myśli zawsze o panu.
Ach, żabusia.
No, no, jak pan to mówisz, po pięciu latach małżeństwa to rzadko spotkać można.
Bo też i żabusia jest istotą wyjątkową.
No zapewne.
Wszyscy to mówią.
Wszyscy.
Jak mi Bóg miły, wszyscy.
Wszyscy. Co mnie najwięcej w żabci zachwyca, to jej wielka szczerość i prawdomówność.
Moja żona nigdy nie kłamie.
Nigdy.
Nigdy.
A pan? Kłamiesz pan kiedy?
Ja? A po co?
No często się kłamie. Z przyzwyczajenia, z dobrego serca, z potrzeby. Czasem dla przyjemności.
Pani dobrodziejko.
A czy pan wiesz, panie raku, że są kobiety, które całe życie kłamią, zwodzą i oszukują?
A ich mężowie?
<laughs> No wierzą.
Ci panowie godni są pogardy.
Dlaczego?
Bo mąż nie powinien dać się wywieść w pole kobiecie i znać winien dokładnie charakter swojej żony. Jakby mnie co nie daj Boże żabcia kiedy skłamała, zaraz ja panie tego kłamstwa z jej oczu bym wyczytał.
Tak pan sądzi.
A jakże? To samo tu i w biurze. Woźny, niewoźny, każdy prawdę musi powiedzieć, a nikt mnie nigdy nie okpi. A cóż dopiero kobieta.
No, widzi pan, między kłamstwem woźnego a kłamstwem kobiety to cała przepaść. Kobieta kłamie tak delikatnie i artystycznie, że...
Nie, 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 nie. Już mnie tam nikt okłamać nie jest w stanie.
Tym lepiej.
A zatem widzi pani dobrodziejko. Kłamstwo to rodzi kłamstwo drugie. Ja nigdy przed żabusią nie kłamię, więc też i żabusia przede mną nie kłamie.
A ja kłamię.
Wybacz pani dobrodziejka, ale w takim razie mąż pani musi także kłamać.
Jak najęty. A nam dobrze z naszymi kłamstwami. No pan zaś cieszy się szczerością. Błogosławieni ci, którzy wierzą.
Czy to znaczy, że żabusia mnie oszukuje?
O cóż znowu! Helenka jest najlepsze, najszczersze na świecie stworzenie. Dość na nią spojrzeć, żeby wiedzieć, że jest chodzącą prawdą. Takie ma jeszcze oczy.
Prawda?
Prawdziwie dziecięce spojrzenie.
Prawda.
No, od Nabuchodonozor jest przy niej istotą dojrzalszą i przewrotniejszą niż ona.
Jaka pani dobrodziejka poczciwa.
O, jestem tylko w tej chwili szczera.
A widzi pani, jak to pięknie i miło nie kłamać.
Mhm. Nie nudno panu.
Czekam na żabusię.
Żabusia wychodzi często z domu. Czy nie czujesz się pan wtedy osamotniony?
Mam Nabuchodonozora.
No, to dobre dla kobiety, ale mężczyźnie niańczenie dziecka nie wystarczy.
Czego ona ode mnie chce?
Czytałeś pan Baudelaira?
Nie, pani dobrodziejko.
No, to go przeczytaj. Potrafisz pan wtedy czytać w swym własnym sercu, a może i w sercach innych kobiet.
Ja zawołam Franciszkę, niech lampę zapali.
No nie trzeba, szara godzina to godzina marzeń i pokus.
Gorąco mi.
O, przed chwilą mówiłam panu, że w życiu moim często kłamię. Czy sądzisz pan, że jestem szczęśliwą? Nie, no bo tysiąc razy nie. Chcę przed panem uczynić spowiedź.
Pani dobrodziejko, wstrzymaj się. Ja nie mam prawa słuchać twoich zwierzeń. Ja lampę każę zapalić.
Są ludzie, którzy mimo woli budzą sympatię w tych, którzy się mają do nich szczęściem zbliżyć. Ja nie chcę, żeby pan miał jakiekolwiek wątpliwości co do prawości mego charakteru. Ja po prostu...
Żabusia?
Aż gapi, jaka szkoda, bawiłam się tak dobrze.
A, to moja siostra.
Mhm.
To ja zaczekam.
Pani ucieka?
Ja uciekam, tak, tak.
Yy, dlaczego?
Pana siostra mnie zastrasza.
Mania?
Tak, Mania. Nie lubię dzisiejszych pań, one zanadto są surowe, poważne i leszą lemo przesadzone. No Mania jest wzorem doskonałości, a ja będąca wzorem ułomności. Lękam się tego spotkania. Rzemysław, do widzenia, panie prawdomówny i wierzący człowieku. Pamiętaj pan tylko jedno, często kłamstwo jest dobrodziejstwem, nie zbrodnią.
Nie rozumiem.
O, pan jesteś mężczyzną, tylko kobieta taką subtelność zrozumie.
Nie każda.
Każda.
Ręczę, że moja siostra należy do tych kobiet, które nie zrozumieją dobroczynnych skutków kłamstwa.
Czego?
Jakież twoje zdanie?
Dowiem się innym razem, muszę wracać do domu. Mąż na mnie czeka.
E, spotkałam pani męża w bramie. Wychodził z domu, mówił, że idzie do teatru.
<laughs> Nie udało mi się kłamstwo.
A po cóż więc pani kłamałaś?
No bo szczerość w tym razie potrąciłaby o złe zachowanie.
A daleko pani spotkała żabusię?
O, prawdziwie nie pamiętam. Zdaje mi się, że na Długiej.
Ach, tak daleko.
Wysiadała z dorożki. A zresztą może się pomyliłam. Może znów skłamałam. <laughs> Adie.
Żegnam panią. Cóż to? Gaz jeszcze nie zapalony? Poświecę pani.
Niańko! Niańko! Weź dziecko i połóż je spać.
Kiedy pani zaraz wróci, rozgniewa się, że dziecko śpi i pani nie może się z nim bawić.
Weź dziecko i połóż je spać.
Może wpierw lampę zapalę?
Nie trzeba. Weź Jadzie. Co zrobić? Co zrobić?
Poszła nareszcie. Cóż to za dziwna kobieta.
Nie, mój drogi. To bardzo zwyczajna kobieta.
Co też ty wygadujesz? Sama słyszałaś, co ona mówi. Ciągle kłamie.
Nie wiem, ale często milczenie jest także kłamstwem.
Dobrze cię w domu nazywali.
Ach tak, romantyczką.
Hm, tak, i mieli rację.
Być może.
Gdzie dziecko?
Kazałam je spać położyć.
Dlaczego?
Bo było senne.
Jak żabcia wróci, zechce się dzieckiem bawić.
To kup żabusi piłkę, pajaca, gumową kaczkę. Zabawkę, kiedy się stłucze, odkupić możesz. Ale dziecka nigdy.
Jesteś surową i niesprawiedliwą. Żabusia jest najlepszą matką.
Och, nie przeczę. Wasza córka jest zawsze ślicznie ubrana. Fotografujecie ją co miesiąc i kazaliście jej zaszczepić ospę. Co więcej, włóczycie ją na spacer we wspaniałym wózeczku i żabusia ochrzciła ją Nabuchodonozorem. Tak jak ciebie rakiem. To wszystko jest piękne, miłe, wdzięczne i sympatyczne.
Czego więc chcesz więcej?
Ja nic nie chcę. Ja milczę.
Nie rozumiem cię dzisiaj.
Nie trzeba, żebyś mnie rozumiał. Jestem dzisiaj jakaś rozdrażniona, zdenerwowana. Zapalę lampę.
Moja biedna Maniu. Praca w tej administracji wyczerpuje cię i nuży.
Na pracę nie skarży się nigdy. Wiesz o tym dobrze. Dokuczają mi inne, moralne względy.
Wiem. Zawsze byłaś dzielną i pracowitą dziewczyną. Wiesz, Mańka, strach jaki mam nieraz żal do ciebie.
Za co?
Bo myślę, że ty dla żabci nie masz serca. Ej, Mańka, Mańka. Myślę, że ty jesteś zła w gruncie, kiedy możesz żabci nie kochać. Gdzie idziesz?
Wracam do siebie.
O, zaraz dąsy. Widzisz, jaka ty niepoczciwa? A tyle razy się żabcia prosiła, żebyś u nas zamieszkała.
Ja? Tutaj? Nigdy.
No dobrze, dobrze, kiedy nie chcesz, mniejsza z tym. Lecz mnie serce boli, że ty sama, młoda dziewczyna, komornym gdzieś tam u obcych mieszkasz.
Ja lubię swobodę.
E, dlaczego? Czy dlatego, że żabci nie lubisz?
Nie, lecz
Więc powiedz mnie szczerze, jesteś zanadto względem mnie skrytą.
nie mogę sprowadzić się do was, bo zaręczyłam się miesiąc temu.
Ty? A z kim?
Nie pytaj mnie na razie. Wiedz tylko, że jest to człowiek młody, dzielny i energiczny. Jest na dorobku tak jak ja i nasze poglądy zgadzają się niemal we wszystkich punktach. Niedługo ma jechać na wieś i starać się o jaką posesję, a wówczas weźmie mnie za żonę.
Dlaczego nie powiedziałaś mi wcześniej? Przyjęte jest, że rodzina dowiaduje się, kto jest ich narzeczony. Odkąd babcia, dziadziu wydawali mi żabusie, dowiadywali się o moją reputację w całej okolicy.
Tak, dowiadywali. Ale czy ty dowiadywałeś się, kim była twoja narzeczona?
Co też ty wygadujesz? Panna na wydaniu to panna na wydaniu. Rodzice gwarantują.
A charakter?
Panna, panie tego, nie ma jeszcze żadnego charakteru. Dopiero ma taki, jaki jej mąż wyrobi.
Czyli charakter żabusi urobił się pod twoim wpływem.
Sądzę, panie tego, i jestem z tego dumny.
Ach, to biedny.
Powiedz, że przynajmniej, czy kochasz swego narzeczonego?
Kocham.
A on?
Kocha?
Dzięki Bogu! Będziecie żyli tak jak ja i żabusia i wszystko będzie w porządku.
Nie, nie. Tak jak ty i żabusia, nie.
Widzisz, ja mam za mało kobiecego wdzięku i uroku, ażeby z mego męża robić sobie raka, który będzie siedział pod piecem i czekał, aż wrócę ze spaceru. U nas role będą zmienione. Ja będę siedzieć pod piecem, a mąż mój będzie spacerował.
Kiedy mnie tak jest to dobrze.
Tym lepiej, mój bracie, tym lepiej.
Żabusia?
Starsi państwo!
Babcia, dziadzio.
Żabcia w domu?
Wyszła.
Tym lepiej, prawda, babciu? Sprawimy jej niespodziankę. Witaj, zięciu. Dzień dobry, pannie Marii.
Dziękuję, dziękuję, mąż.